Dzień dobry. Udało nam się przespać pierwszą noc w San Francisco. Zaraz wychodzimy na miasto, ale zanim wyjdziemy, możemy wam pokazać, gdzie mieszkamy, bo wczoraj trochę narzekaliśmy na standard i tak dalej, więc w sumie zobaczcie sami, jak to wygląda.
Zeszliśmy do recepcji i zobaczyłyśmy, że są coffee machine. Chcemy sobie zrobić kawę i a propos oszczędności plastiku w Stanach, każdy kubeczek jest zapakowany osobno. I dodatkowo jeszcze creamer jest w proszku, mleczko.
Wyszliśmy już z hotelu, idziemy właśnie po naszym osiedlu tutaj i wygląda to nadal tak sobie, dlatego chyba nie będziemy się za bardzo obnosić z aparatem i przemieszczamy się do bardziej turystycznego miejsca.
Sprawnie i bezproblemowo udało nam się wyjść z naszej szemranej dzielnicy. Przeszliśmy przez centrum, a potem trafiliśmy na Chinatown, a właśnie to w San Francisco jest drugim największym Chinatown poza Azją. Żyje tu ponad sto tysięcy ludzi. Jest też ono najstarszym w Ameryce Północnej. Jest to najgęściej zaludniona dzielnica San Francisco i jak to zwykle bywa, jest ona dość specyficzna. Ciekawostką jest to, że chińskie ciasteczko z wróżbą zostało wynalezione właśnie w San Francisco przez Japończyka. Dalej spacerowaliśmy po ulicach dzielnicy Little Italy, kierując się cały czas na północ w stronę nadbrzeża i słynnego Pier trzydzieści dziewięć. Jest to znana atrakcja turystyczna i centrum handlowe zbudowane na molo. Znajdziecie tam wiele sklepów, restauracji czy nawet oceanarium.
Want your kisses in the morning light. Wanna be next to you every night. No, I shouldn't love you, but I might. 'Cause your lips, they taste like cherry wine. You're no good for me, we're so bittersweet, but I still want you, I do. Baby, can't you see what you do to me? I just can't resist you. You got me drunk in love, drunk in love, I can't sleep. I need to sober up, sober up from this dream, but I can't deny, nah, nah, I can't deny, nah, nah, you. I can't deny, nah, nah, I can't deny, nah, nah, you. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Will you stay with me until tomorrow? Oh, could you be the one to kill my sorrows? Kill my sorrows. Maybe one night you can play the hero. Hero. Even if I know it's only for show.
Plusem dzisiejszego dnia bardzo dużym jest to, że niespodziewanie znaleźliśmy się w centrum wydarzeń, mogę tak powiedzieć, bo po pierwsze trafiliśmy na Fleet Week, czyli taki pokaz okrętów, różnych statków, e, chyba o trzeciej potem będą samoloty, e, a poza tym teraz siedzimy na paradzie. Trafiliśmy na Italian Heritage Parade. E, Wyczytałam, że ma ona miejsce e, od dziewiętnastego wieku, co roku się odbywa parada włoska. Także no, ym, zrobione jest to z takim amerykańskim impetem, takim rozmachem, więc jest super to wszystko widzieć.
Rozmachem, tak. Ale jest przyjemnie. Przywiało z powrotem uśmiechy na nasze twarze na pewno.
Byliśmy osłonięci od wiatru i świeciło na nas piękne słońce, więc trochę zasiedzieliśmy się tu na krawężniku, podziwiając tę włoską paradę. Jeśli mowa o Włoszech, to przyszedł czas oczywiście na jakąś kawę. Potem doszliśmy do San Francisco Maritime National Historical Park i zajęliśmy sobie miejsca na pokaz, jaki miał się odbyć w ramach wspomnianego wcześniej Fleet Week. Cieszymy się bardzo, że mieliśmy okazję podziwiać popisy Blue Angels, jednak po godzinie siedzenia na trawie trochę zmarzliśmy i nas przewiało. Czas najwyższy na kontynuowanie spaceru po mieście. Zaczęliśmy wspinać się po niesamowicie stromej Haight Street, co nas od razu rozgrzało.
Breaking feedback unless I'm gonna stay right here. Stay till it disappears. One way, gonna lay down, be still, won't waste another tear. Wait till it disappears. Now I cannot go to sleep, buried in my chest. The only thing that's left. If you have love, you ought to give me some. And I will wait for someone else to come. Oh, it's sad, but it feels right. Are we just hallucinating now? This is the final act, just take a bow. While it all falls apart, guess you can't win 'em all. Oh no, oh no.
Nasz pierwszy dzień w San Francisco dobiega końca, zaczyna się robić powoli zimno, jako że zachodzi słońce, do tego wieje, więc kierujemy się ku naszemu hotelowi.
Widać po moim nosie, że jest zimno. <laughs> Em, mieliśmy iść znowu na nadbrzeże, zobaczyć inne te piers, czy mola, jak to po polsku można powiedzieć. Ale całe szczęście na naszej drodze był Coit Tower. Mieliśmy tylko zobaczyć go z dołu, ale zdecydowaliśmy się wjechać. Pan nas przekonał, że jest super widok. Wjazd kosztował dziewięć dolarów od osoby. No i byliśmy tam z pół godzinki na górze, nagraliśmy wszystko, porobiliśmy zdjęcia i usłyszeliśmy ciekawą historię, że kiedyś San Francisco kończyło się dokładnie na tej ulicy, którą idziemy.
Tu gdzie idziemy, tak.
Kearny Street ona się nazywa.
I w czasach e, gorączki złota tutaj ludzie e, przyjeżdżali i cumowali swoje statki właśnie tu, gdzie jesteśmy, w Financial District. Um,
I wyruszali w poszukiwania złota, porzucając te statki
tak, i podobno setki statków tutaj stały zacumowane, porzucone i budując ten Financial District podobno znaleźli dwanaście takich statków.
pod ziemią.
Tak, i mówią, że może być tam jeszcze więcej zakopanych, także ciekawostka. Ta dzielnica, którą idziemy też, e, czyli Little Italy, oficjalnie się nazywa North Beach, właśnie dlatego, że tutaj kiedyś się kończyło miasto.
Kiedyś
E, co jeszcze? Jak zeszliśmy z wieży, to przed wieżą e, stoi pomnik e, Krzysztofa Kolumba. No i śmieszna była akcja, że czyścili ten pomnik. Okazało się, e, też inny pan nam powiedział, że w nocy e, ktoś przyszedł i posprejował e, pomnik,
na czerwono pomalowali go, tak, jako protest przeciwko temu, że nie powinno się obchodzić dnia Krzysztofa Kolumba, jeżeli to byli ludzie po prostu, którzy przyjeżdżali tutaj i zabijali Native American.
a Columbus Day jest jutro. Zatem próbują e, zmazać teraz czerwoną farbę. A co jeszcze?
Podobało nam się dzisiaj i kończymy ten dzień z lepszym nastrojem niż go zaczynaliśmy.
Chyba przez ten widok, bo naprawdę z tej wieży był przepiękny we wszystkie strony.
<laughs>
Super było widać te wszystkie wzniesienia San Francisco i Golden Gate. I a, miałam powiedzieć, a propos tego zimna tutaj, pan powiedział, że październik to jest najlepszy miesiąc, żeby zobaczyć San Francisco, że jest tu najcieplej.
I mało mgły jest relatywnie chyba.
Tak, że zimy są tutaj bardzo deszczowe, jest nieprzyjemnie. W ciągu lata jest bardzo mgliście. I powiedział, że jeśli dzisiaj widzieliśmy z wieży Golden Gate, to znaczy, że mgła dopiero nadchodzi. Więc y, bardzo się cieszymy, że nam się udało.
Tak, ogólnie zwykle nie widać po prostu Golden Gate, bo jest we mgle.
Także idziemy teraz do sklepu kupić sobie coś na kolację i myślę, że to był ekstra dzień.
Dzisiaj było widać.
Po prostu trafiliśmy na takie perełki, że chyba lepiej się nie dało.
Tak. No dużo atrakcji zamaskowało tą szarą część San Francisco, która nam trochę popsuła humor wczoraj wieczorem i <laughs> dzisiaj jeszcze rano nawet. Więc my idziemy po jedzenie i widzimy się jutro już. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.